Czy brytyjska opinia publiczna jest rozczarowana Brexitem? W 2016 roku Wielka Brytania zagłosowała za opuszczeniem Unii Europejskiej w referendum. 10 lat później naród wydaje się być rozgoryczony. W ankiecie przeprowadzonej przez YouGov 56% Brytyjczyków stwierdziło, że z perspektywy czasu uważają, że decyzja o opuszczeniu bloku była błędna, w porównaniu z 31%, którzy utrzymywali, że była to słuszna decyzja. 61% osób stwierdziło, że Brexit był bardziej porażką niż sukcesem. 20% stwierdziło, że nie był ani porażką, ani sukcesem. Spośród tych, którzy byli rozczarowani Brexitem, 88% obarczyło winą brytyjską partię konserwatywną, podczas gdy 84% Borisa Johnsona. Jednak 1/3 ankietowanych stwierdziła również, że Unia Europejska jest odpowiedzialna za niedociągnięcia związane z Brexitem, w tym 60% wyborców Leave. Pomimo tych różnic badanie wykazało, że prawie 2/3 Brytyjczyków chce teraz bliższych relacji z Unią Europejską. Stanowisko to jest popularne wśród wszystkich głównych partii, 51 do 78%, a także wśród wyborców Leave, 60%. Chociaż Brytyjczycy uważają, że bliższe więzi z Unią Europejską mogą być korzystne, kwestia tego, czy powinno odbyć się referendum w sprawie ponownego przystąpienia do bloku, pozostaje drażliwa. Brytyjczycy pozostają nieprzekonani do przeprowadzenia referendum w najbliższej przyszłości, jednak w dłuższym 25-letnim okresie 52% popiera referendum w porównaniu do 26%, którzy nadal sprzeciwiają się temu pomysłowi.